Cała saga Skywalkerów w dwie minuty. Obi wan i jego mistrz spotykają kaczo jaszczura. Na planecie Kuweta jeden spotykają małego kaszojada, którego zabierają ze sobą. Mistrz Obi-Wana zostaje zamieniony w shish kebab, więc przyjmuje on Anakina pod swoje skrzydło. dziesięć na dziesięć. Anakin próbuje zaciągnąć do łóżka Natalii Portman, wygłaszając prawicowe poglądy. I to działa.
Ja pierdolę.
Galaktyka pogrąża się w wojnie, ale w sumie po obu stronach konfliktu walczą głównie niewolnicy, więc w sumie hmm, dziesięć na dziesięć. Obi wan obcina Anakinowi ręce i nogi, w dodatku paląc go, ale nie zabijając, przez co tamten staje się jeszcze większym złolem. No brawo, kretynie. Padme umiera, ale swoim ostatnim tchnieniem wypycha na świat Luke'a i Leję. dziesięć na dziesięć. Luke marzy, aby podróżować po galaktyce i kiedy jego wujek i ciocia zostają zamienieni w potrawę z K F C, marzenia się w końcu spełniają. Spotyka on starego Kenobiego, Indiana Jonesa i jego psa i razem wyruszają uratować pewną księżniczkę z planety, którą zniszczyła właśnie wielka kula do kręgli. Upieczony na chrupko Anakin teraz już z nocnikiem na głowie walczy z Kenobim, ale tamten zamienia się w szlafrok. Luke zalicza pierwszą dziurę w swoim życiu, niszcząc kulę do kręgli. dziesięć na dziesięć. Luke spotyka Muppeta, z którym trenuje. Indiana Jones zostaje zamrożony w błocie, a Lord Pieczeń okazuje się ojcem, który właśnie wrócił z mlekiem. jedenaście na dziesięć. Troskliwe misie ratują galaktykę. Lord Pieczeń wyrzuca swojego przyszywanego dziadka do zsypu i umiera. dziesięć na dziesięć. Rey z planety Kuweta dwa spotyka czarno-białego dezertera, a razem spotykają Indiana Jonesa pięć. Zły Lord Emo dostaje wpierdol od nic nie potrafiącej Rey, ale zanim to się dzieje, nabija swojego ojca na miecz z AliExpressu. dziesięć na dziesięć. Menel Luke wywala prezent od Rey do śmieci i mówi jej, że nie będzie jej trenować, po czym ją trenuje.
I feel something. You feel it? Yes, I feel it. That's the Force.
Aby uratować siostrę i jej ekipę, Luke postanawia pogadać z Lordem Emo. Jednak jest to dla niego tak traumatyczne przeżycie, że umiera. dziesięć na dziesięć. Jakimś cudem przyszywany dziadek żyje, ale nic mu to nie daje.
Somehow Palpatine returned.
zero na dziesięć.